Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Maja, witam was w drugim odcinku z serii Brawl Stars. No, przepraszam was za moją mowę, która jest bardzo, bardzo niewyraźna, ale no, mam aparat na zębach i te osoby, które mają aparat, na pewno o tym wiedzą. Ja nie przedłużam i zaczynamy grać. Się długo wyszukuję, o. <laughs> I stąd, ja ciebie nie chcę, ja cię nie lubię, naprawdę, wyjdź. Wyjdź stąd! Pyknę cię jeszcze raz. Jeszcze raz tylko podejdziesz, to zobaczysz ty. A podejdź jeszcze raz, a podejdź, a podejdź, no. Dasz radę, na pewno. Ale nie, no mu... Nie, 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 nie! Nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Nie, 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 nie. Ja nie chciałam, ja nie. Niech to. -2 na samym początku, no to niezbyt fajnie. O! Tak. <clears throat> Zgadnijcie, co ja teraz zrobię. Kogo by tu wziąć? Weźmy może Pam. Linia strzału. I zagrajmy. Jeśli wygramy, będzie plus 10 puszek. To jest naprawdę bardzo dużo, jeśli gra się akurat na moim koncie. No, bardzo teraz z Gabrysią się opuściliśmy tutaj. Naprawdę dużo pucharków teraz stracimy, naprawdę dużo i ja chociaż tam dam radę wbić chociaż te 5 dziennie, a Gabrysia to nawet chociaż, no nie wiem, nie patrzyłam ostatnio na jej konto, nie wiem za bardzo, czy on użyje swojego ulta, czy nie. Macie, leczcie się, ła, au. Pan może leczyć, au. Nie ogar odcinek jak zwykle. Co idziesz do mojego bo? To jest mój bo, nie twój bo, ała. Co tam, te. To jest mój bo, to jest mój bo, nie twój. Idź stąd. To jest mój robot, nie, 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 nie. Kurde, zatrzymam naszego robota. Ale damy radę, pomogę ci, robocie mój kochany.
Ojej, ojej, ojej. Jak mu zniszczyliśmy, to już w ogóle. O nie, co nam kradniecie, złodzieje jedne wy? Co to miało być? Co to miało być? Co to miało być? Co to miało być? I zginęliśmy, i zginęliśmy. Oni mają 5. I to jest właśnie... Ja nie lubię, jak my na samym początku zyskujemy i mamy te już 3. I prawie mamy 3, wiecie, trzeci poziom naszego bota. I ten bot idzie nam niszczyć. I oni go naprawdę łatwo załatwiają. Bla, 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 bla. I on im wcale nic nie robi. No i później oni zebrali te 6 czy te 8, no. Bardzo dużo tego zebrali. No i my, jak to my, nie zdążymy niczego zebrać. Tak naprawdę oni nam więcej zniszczą. To jest minus tego wszystkiego. La la la. I stąd. La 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 la. Kurde. Tutaj będzie się od razu ustawię. Tak coś czuję, że chyba tutaj gdzieś została ustawiona wieżyczka Penny. A, my atakujemy dobrze. Oj, bot, bot! Mam nadzieję, że chociaż zniszczymy im do 20%. Ja szybko do was lecę. Miasto prawie to zniszczyliśmy. 3% tylko. Co, idziemy jolo? Idziemy. Tu nie ma co kurde tam myśleć, czy iść, czy nie. Po prostu idziemy. O. Ktoś już to zniszczył. Jej, plus 10 pucharków. I to się nazywa dobra taktyka. Oh yeah. Może dzisiaj nawet na odcinku uda nam się wbić, ale bardzo w to wątpię. O, i mogę wam powiedzieć, że jutro raczej pojawi się odcinek z, uwaga, Gabi Games. Także bądźcie jutro.
Bo jutro będzie odcinek. Taki bardzo śmiechowy. No. Przepraszam, że was jeszcze na chwilę zacięłam, ale ja się lubię zacinać, wiecie, o ty, au. I będzie to moja perspektywa i Gabrysi może trochę inaczej, chociaż no nie wiem, będę musiała się jeszcze zapytać. Niestety mamy bota. Znaczy oni mają. Ojej, jak oni nas cisną w ogóle, to jest jakieś nienormalne, żeby tak nas cisnęli, kurde. Niszczymy im na luzie. Au, au, au. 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 Sio mi stąd. Kurde, jak oni tak cisną mocno? To jest nienormalne. No weźcie, przestańcie, ludzie. No nawet jej nie zabije, my w ogóle nie możemy jej zabić. To jest naprawdę nienormalne. Serio, ludzie! Ludzie, no please. No jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? O nie. I minus 8. O, minus 6, no. Lepiej troszkę, ale... No... Myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było raczej na tyle. No, także widzimy się jutro w następnym odcinku. Także ja byłam Maja, to była Pam i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!